Witam, z tej strony ACCPE T V. To nowa seria na moim kanale, czyli Supermarket Simulator. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. Zobaczymy, jak będzie szło. Widzimy się za chwilę. No, się ustawiłem po polsku. Co tu mamy? Że zamów towar za pomocą komputera. Zamawiamy market. Co tu zamówimy? Hmm. Dwa razy to, dwa razy, no wszystkiego po dwa razy zamówiłem. O, panie, nie stać mnie. Nie, nie, zamawiamy tyle, nie. Jest. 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 Hmm. Już zamówimy <clears throat> płatki. O nie, nie stać mnie. Zamówimy się oleju. Dwa razy. Nie, nie. Raz olej. Mąka, ten chleb raz. Makano, makaron raz. Mąka raz. Cukier puder nie zamawiamy. No i jak tutaj dalej? Kup. O panie, jeden towar mi został. Aj. Jestem po towar. Mój sklep będzie tani. Jak w tej Biedronce. Jest już po pudełku, wywalamy. Zamówimy się. Towar. Rozłożymy i nie zamówimy. Mm.
Wiem, że to już jest na YouTubie, ale ja tak czasem kras. Weź, weź tym. Ustaw cenę. <clears throat> Dobra. Cenę ustawimy. Cena. Ale wszystko nie śpi miał. Cenę ustawimy i po ile u mnie mąka być. U mnie jest mąka po dwa, dwa, pięćdziesiąt. No, dwa pięćdziesiąt. Nie? Makaron tu u mnie jest po nie, czekaj, cztery złote. Chleb mam, u mnie jest po, po dwa sześćdziesiąt. A i tam jest trzy złote. No i olej mamy. Olej to po pięć złotych jest. Dokładnie pięć pięćdziesiąt. Otwieramy sklep. I czekamy na klientów. Dzień dobry pani, witam w nowym otwartym sklepie. Kodówką. Resztę z jednego dolara musimy tu dać. Proszę. Jak dalej? Zapraszam ponownie. Czekamy na kolejnego klienta. Dzień dobry panu. Co, co pan tutaj miał? Makaron, tak? Dobrze. Kartą. Dziękuję, przyjmiemy nawet kartę. Kurczę, nie pamiętam. A, cztery złote, zapomniałem sobie, kochani. Bo cztery złote. Dziękuję, zapraszam ponownie. Olej pan wziął kartą. Dziękuję, kartą też może być. Mhm. Dziękuję, widzimy się ponownie. O, pan dużo towaru są. No to dobrze, bardzo się cieszę. Dwa bochenki chleba pan wziął, olej. Kartę, oczywiście, przyjmujemy kartę też. Mhm. Dziękuję, zapraszam i ponownie. A pan? Kodówką? Okej, kodówki też miłą chęcią przyjmiemy. A, kartę pan przyniósł. Kotów. A. Aj, bo ja już.
O panie. O. Dziękuję. Już mi pierwszy raz jestem nowym, nowy, o, w świeżo otwartym sklepie spożywczym. Przepraszam za kłopot. O kurczę, gotówkę przyjmiemy, nie ma reszt. Dziękujemy, widzimy, zapraszam ponownie. Za drogi makaron? O panie. Olej za drogi. Czemu pan tak? Wszystko w górę jest, bez V A T u jest. cztery złote. Cyk. O, panie. Nie, nie, nie tak. Pana bym... Dziękuję, zapraszam ponownie. Czekamy na klienta. Może spokrzyżymy trochę. Zapraszam do sklepu, świeżo otwarty, promocje będą wkrótce. Zapraszam, zapraszam. Musiałem trochę podrożyć, bo muszę opłacić ten budynek. Dobrze, jestem mistrzem. Przepraszam pana, muszę ogłosić. Czym pan płaci? Gotówką, okej. cztery pięćdziesiąt panu muszę oddać. Dobrze. To mamy raz, dwa, trzy, cztery. pięćdziesiąt centów. Dziękuję za przypisie i zapraszam ponownie. Pan w czym będzie kartą? Oczywiście przyjmujemy, przyjmujemy kartę. cztery złote. Dziękuję za przybycie i zapraszam ponownie. Przejdziemy się po sklepie. O, jest klient. Witam, witam ponownie w otwartym sklepie. Był, ostatnio był sklep, ale upadł, bo za drogi był. Chleb i olej, oczywiście. Przyjmuję gotówkę, oczywiście. Oddasz panu dolar i pięćdziesiąt centów. Dziękuję i zapraszam ponownie. Zapraszam panią. Witam panią. O, chyba coś pani będzie robiła. Mąka i makaron. O, kusiły się, gotówkę przyjmiemy. Oddasz panu, pani muszę trzy pięćdziesiąt, okej. Okay. Do widzenia, zapraszam ponownie. Otwarty na dwadzieścia cztery doba. Dobę. Witam pana szanownie. Witam w nowym sklepie. Witam. Dwa bochenki chleba. Oczywiście się robi. Kartą. Oczywiście, oczywiście przyjmujemy kartę. Dziękuję, zapraszam ponownie. Polecić tam kogoś, więcej klientów polecić, to dobry sklep. Olej pan kupi, okej. Kartą oczywiście, przyjmujemy kartę. pięć pięćdziesiąt. Dziękuję, zapraszam ponownie. Proszę tam przekazać żonie, żeby przychodziła do sklepu. Witam panią, jaka pani ładna. Witam w nowym sklepie otwartym.
Chyba pani na jakąś randkę idzie, bo tak upan, ubrana ładnie. Kartą, oczywiście przyjmuję kartę. Bez problemu. Dziękuję, zapraszam ponownie, piękna panią, pani. Witam panią. Co tam u pani słychać dobrego? Nic, okej. Oczywiście kartę, oczywiście przyjmujemy. Dziękuję, zapraszam ponownie. Widzimy się wkrótce. O, chyba światło zapalić. Pani, odejdź. Dzień dobry panią, panu. Co tam u pana dobrego słychać? Jak minął dzionek? Dobrze, to dobrze. Dzień dobry panią. Oczywiście, przyjmujemy kartę, dziękuję. osiem pięćdziesiąt dolarów. Dziękuję, zapraszam ponownie. Wkrótce będzie więcej towarów. Witam pana za nowe kartą czy gotówką, kartą, gotówką, okej. Ile panu? pięć złotych pan musi oddać, pięć dolarów. Okej, dziękuję i zapraszam ponownie. Do widzenia. Włącz, wyłącz, włącz. Musimy mnie oszczędzać prąd, bo drogi jest. Witam panią piękną, o pani. Co tam u pani słychać? O, na, na kolację chlebka, chyba lampę założyć lepiej. Okej, kartę oczywiście, przyjmujemy kartę. Dziękuję i zapraszam ponownie do sklepu. Witam pana. O, towar nam się kończy. Dobry, skasujemy pana. Dziękuję, witam. Cieszę bardzo, że panu kartę użył. Do widzenia, miłego wieczoru, zapraszam ponownie. Dzień dobry panu. Co tam u pana dobrego słychać? Kartą oczywiście przyjmujemy kartę. osiem, nie, pięćdziesiąt dolarów. Dziękuję, zapraszam ponownie. Co ty tam obraziłeś mnie? Dzień dobry panu. To za błąd. trzy złote. Proszę. Do widzenia, zapraszam ponownie. No bo chleba już nie ma.
Nagrywaj to mówić.
Nagrywam. Dzień dobry panu. Oddać panu dwa pieniądze, okej. Proszę. Zapraszam ponownie do sklepu. Bo towaru nie mamy. Chyba towar zamówić. Zakończymy dzień. Widzimy się jutro. Jeszcze drugi dzień zrobimy. O, zyskałem. sto pięć. Nowy dzień.
O, co ja robię? Muszę obciążyć. O, panie. Dobra, zamykamy, bo towaru nie mamy. Proszę państwa, towaru nie mamy. Dobra, mamy to. Krojony chleba też trzeba kupić. Mąki też. Dwa razy kupim. Cukier puder dwa razy kupim. Dobra, nie kupuję cukier pudra. Cukier puder raz. Makaron dwa. Dwa razy. Oleju trzeba dwa razy. Nie, dwa, olej będzie raz. O panie. Nie, nie można. O, proszę państwa. Bieda. Bieda. Musi klientów przyjść. Klienci muszą przyjść. To chleb krojony, okej. O panie. Mąka, chleb krojony. Mam krojony chleb. Idziemy, bo sklep za chwilę będzie otwarty. Przepraszam za opóźnienie otwarcia sklepu. Hmm. Trochę opóźnienie sklepu otwarcia będzie. Dobra, tutaj będą dwa razy półka. Na płatki. To dłużej posiedzimy państwo, kochani moi. Drodzy klienci. Hmm. Krojony chleb. Krojony chleb. Mm. Mąka. Mąka. Makarony. Przepraszam za opóźnienie otwarcia sklepu, ale trochę nam się zeszło. Zapraszam do sklepu. Witam, pan, witam państwu. Kartą, oczywiście przyjmujemy kartę.
Dzień dobry, zaraz ustawimy cenę. To trochę za mało. O, dówko, za siedemdziesiąt centów panu, proszę, resztę. Proszę, zapraszam ponownie. Dobra, ceny trzeba jakoś ustawić. Za darmo bym zasło, panie. Cukier puder damy za dwa pięćdziesiąt pięć. Dobrze, już idę, idę. Spokojnie, spokojnie. Oczywiście psujemy gotówkę. siedemdziesiąt jeden centów. Zapraszam ponownie do sklepu. O, licencji to ja muszę uzbierać. O, znów trzeba ceny ustawić. Dzień dobry państwu, panu. dziewiętnaście. Dziękuję, zapraszam ponownie. <clears throat> Kartę oczywiście, przyjmuję kartę. Dziękuję, zapraszam ponownie. Musimy cenę ustawić. Spokojnie, spokojnie, zaraz będziemy. Płatki tam po cztery złote, bo tak u mnie jest. Hmm. Dobra, dzień dobry, jestem, państwo jestem. Przepraszam za opóźnienie, jestem świetnym sprzedawcą niż on. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dzień dobry panią. Pierwszy raz panią u mnie w sklepie widzę. Dobra, zapraszam ponownie. Witam panią. O, za drogo? No to wkrótce będą niskie ceny. Państwo. Będą niedługo otwarte niskie ceny. No cóż pani będzie piekła. Nic nie odpowiadam. Dziękuję, zapraszam ponownie. Za drogo. Ludzie, tu jest V A T. V A T jest i nie, za drogo. Dzień dobry paniu. Pierwszy raz pani był w naszym sklepie. O, trzynaście. No i zapraszam ponownie. Witam panią serdecznie w naszych krokach. Nie ma reszty, dobra, dziękuję, zapraszam ponownie. Muszę światło zapalić. Dzień dobry panu. No cóż, pani chyba będzie piekło tyle mąki. Dziękuję, zapraszam ponownie. Witam panią, przyszła pani ponownie. Cztery. Dobrze, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. O, trochę za dużo. Państwo. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dzień dobry panią. Cukru pudru nie może pani znaleźć. Dobrze, do rejestracji pani. Dziękuję, zapraszam ponownie.
Witam pana w naszych blokach. Jeden bochenek stanie na jutro. O, proszę pan. Pana. Proszę i zapraszam. O, jeszcze jedno. O, jeszcze jedno widzowie. Dajcie mi w komentarzu, jak nazwać mój sklep. Otwarty, jak nazwać sklep. No i bo zapomniałem o tym powiedzieć. Piszcie mi w komentarzach, jak nazwać sklep. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano. Proszę i zapraszam ponownie. Następnym razem proszę ostrożniej. Dzień dobry, proszę pana. Zapraszam ponownie. A, nic nie obchodzi. Dzień dobry panu. O, pan to dużo. O, dziękuję. Kartę oczywiście przyjmujemy. Dziękuję, zapraszam ponownie. Widzimy się wkrótce. Dzień dobry panu. No, nic nie ma do pytania. Dziękuję, do widzenia, zapraszam ponownie. Dzień dobry panu. Chyba żona już będzie piekła. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dobra, zamykamy sklep. Bo mamy zamknięty sklep. Widzimy. Dziękuję widzowie kochani za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam do lajkowania, komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku. Jak chcecie kolejny odcinek z tej gry, no to zostawcie pięć łapek w górę i się widzimy w kolejnym. Siemano. Życzę wam miłej, dobrej, do, do, miłej, miłej nocy, miłego dnia, zależności kiedy to oglądacie. Do widzenia. O, o, zyskaliśmy, dobra. Widzimy się w następnym.